To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Dzisiaj będzie podwójna zabawa!
Podwójna zabawa.
Uwielbiamy zapraszać do nas przyjaciół do wspólnej zabawy.
Mamusia piecze babeczki, a my wymyślamy różne zabawy. Mamusiu, czy mój kład działa?
Ładował się całą noc, więc baterie powinny być pełne. Może weźmiesz go na dwór i wypróbujesz.
O, dobra. Dzisiaj przychodzi do mnie mój kolega Antek.
Pójdę go przetestować, wiesz?
Będziemy jeździć w ogrodzie moim kładem.
Otwórz drzwi, proszę. O, i proszę.
A ja będę dekorować babeczki z moją koleżanką Wiolą.
Działa, mamusiu!
O, to dobrze. Babeczki już wystygły, Tosiu. Chcesz spróbować?
Tak, poproszę, mamusiu. Bardzo ładnie pachną.
Mhm, to prawda. O!
Wiola!
Antek! Przyszedł Antek!
Przepuśćcie mnie. Dziękuję. Dzień dobry! Wejdźcie! O, cześć, Elu. Cześć, Antku. Jak się masz?
Hej!
Świetnie, pani Jolu. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
O!
O!
Cześć, Antek. Cześć, Tymek.
Cześć, dzieciaki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hej, Antek, chodź ze mną.
Wejdźcie, proszę.
Pa, Antek, bądź grzeczny.
Jak tam pani Dzidzia?
Dziękuję, bardzo dobrze, Tosiu. Właśnie idę do szpitala na wizytę kontrolną.
Mamusia Antka nosi w swoim brzuszku dziecko, ale nie wie, czy to chłopiec, czy dziewczynka. Myślę, że to dziewczynka.
Antek chciałby, żeby to był chłopiec. Dzisiaj dowiemy się tego w szpitalu. Będę około piątej. W porządku, Jolu?
Tak, nie ma problemu. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!
Do widzenia.
Kiedy przyjdzie Wiola, mamusiu?
O, już niedługo, Tosieńko. Już wiem. Może zrobimy razem polewę na ciasto? Będzie gotowa, kiedy przyjdzie Wiola, tak?
Tak!
<laughs> Najpierw umyj rączki. Umyj je dobrze.
Kiedy czekałyśmy na Wiolę, mamusia pokazała mi, jak się robi lukier.
Teraz cukier puder. O, wsypiemy.
Pychotka. <laughs>
No super. Teraz mieszaj. Bardzo dobrze ci idzie.
Tymek, Tymek! <laughs> Haha! Mamusiu, gdzie jest Wiola?
Jestem pewna, że będzie tutaj lada chwila. Chodź. Polukrujmy te babeczki, zanim lukier nam stwardnieje.
Ui, ale zabawa! Haha! Z drogi śledzie! Ui! Ui!
Antek, teraz moja kolej.
Proszę, mogę jeszcze tylko raz? Ui! Juhu! Ui!
Dobrze, Tosiu, mogłabyś usiąść tu obok mnie? Grzeczna dziewczynka. A jeśli już polukrowałaś babeczki, to posyp je czekoladą. Ja to potrzymam, a ty posyp babeczkę z góry. Trzęś dobrze. Świetnie. Ha, idealnie. Dobrze, wystarczy?
Spójrz, mamusiu, V jak Wiola.
No śliczne V, Tosiu. <laughs>
Tymek! Zobacz, jaką babeczkę zrobiłam dla Wioli.
O, ładna. Mogę też podekorować, mamusiu?
Niestety, Tymku, te babeczki dekorują tylko Tosia i Wiola. Nie bawisz się już w ogrodzie z Antkiem?
Pozwoliłem mu się przejechać jeszcze raz.
<gasps> Wiola!
Dzień dobry, Wiolu.
Cześć, Wiola!
Dzień dobry, przepraszam, te rowery to tak długo trwało.
Cześć!
Nic nie szkodzi, wchodźcie, dziewczynki.
Robimy babeczki. Zrobiłam jedną dla ciebie. Chodź, zobacz. Cześć, Tymek!
Cześć, Wiola.
Zobacz, jaką zrobiłam dla ciebie babeczkę. Spójrz, V jak Wiola. Dziękuję. Mmm. Ja wezmę te. A ja wezmę te.
Będziecie je dekorować, proszę.
Mm.
Proszę.
Antek, teraz moja kolej!
Dobra, podjadę nim do ciebie. Przestał działać. Tymek! Tymek!
Nie, mamusiu! Ja się nim jeszcze nie przejechałem, a już jest zepsuty.
Och, Tymku, nie jest zepsuty, trzeba go tylko naładować.
Tymek, Tymek!
To potrwa wieki.
Trochę cierpliwości, jak tylko Antek go tu przyprowadzi, to go podładujemy.
Wiola? Tak.
To wygląda jak babeczka księżniczki. Wiem, to dla mojej mamusi. Serio? Tak. Już wiem. Może pokażemy nasze babeczki chłopakom? No dobrze. Chodźmy. To jest naprawdę śliczna.
Dobra, ja ciągnę, a ty pchaj.
Zgoda!
Antek, nie!
Wow! Przepraszam.
Mamusiu! Hmm.
Przepraszamy.
Chcę już iść do domu. To wina Antka.
Naprawdę bardzo mi przykro. Ta babeczka jest cała. Możesz ją wziąć.
O, to miłe z twojej strony, Antku. Możesz dać tę babeczkę mamusi Wioli.
Ani razu nie przejechałem się moim kładem.
Proszę pani, ja chyba chcę już iść do domu. O której przyjdzie moja mamusia? Tymek, przepraszam.
Jeśli zostaniecie, dostaniecie pizzę.
Pizza!
Tak, prosimy!
Dzięki pizzy wszystkim wrócił humor.
Kto chce ostatni kawałek pizzy?
Ja!
O.
No dobra, możesz go zjeść.
Możemy się podzielić.
O, byłoby super.
Dobry pomysł.
Tak.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Kiedy kończyliśmy pizzę, zadzwonił dzwonek do drzwi.
Ale pyszne.
To były mamy Antka i Wioli.
Uwielbiam taką pizzę. Jest pyszna.
Zobaczcie, kto przyszedł. Czas do domu.
Hej, Antek!
Proszę, mogę zostać trochę dłużej?
I ja też.
Hej! Mam dobre wiadomości.
O.
Szczególnie dla ciebie, Antku. Dzidzia w moim brzuszku to chłopiec. Będziesz miał malutkiego braciszka.
Świetnie, będę się z nim bawił moimi zabawkami.
A kiedy się urodzi, będziesz mógł go tu przyprowadzić, żeby się pobawić. <laughs> Jak ci się podoba taki pomysł?
Wtedy Antek powiedział, ale moja mamusia powiedziała, że sprzedajecie ten dom.
Ale moja mamusia powiedziała, że sprzedajecie ten dom.
Ale moja mamusia powiedziała, że sprzedajecie ten dom. Czyli nie będziemy mogli już tu przychodzić się pobawić, prawda, mamusiu?
Wiesz co, Antku, mówiłam też, że jest to coś, o czym na razie myślimy.
Mm.
Ale my nie chcemy sprzedawać domu.
Gdzie będziemy mieszkać?
W innym domu. I nie przeprowadzimy się stąd daleko, żebyście mogli widywać się ze swoimi przyjaciółmi, kiedy tylko będziecie chcieli. Obiecuję.
Hurra!
Hurra!
I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Nic się nie martwcie, kochani.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj przyszli się do nas pobawić Antek i Wiola. Pamiętacie, kto wpadł w babeczki?
Czy to była Tosia? Czy Antek?
Odpowiedź jest za tą chmurką. Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to Antek. Zobaczcie. Wiola? Tak. To wygląda jak babeczka księżniczki. Wiem, to dla mojej mamusi. Serio? Tak. Już wiem. Może pokażemy nasze babeczki chłopakom? No dobrze. Chodźmy. Ta jest naprawdę śliczna.
Dobra, ja ciągnę, a ty pchaj.
Zgoda!
Antek, nie!
O!
Wow! Przepraszam.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele. Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia <laughs> Słuchajcie, ktoś idzie.
i Tymek! Chodźmy. Nowe ubrania.
To Mosia!
Cześć, Mosiu!
Kiedy tylko pojawia się u nas Mosia, to wiemy, że przyszła też babcia.
Cześć!
Cześć, babciu!
Babcia!
Witajcie, skarbeńki!
Twoje włosy są jakieś inne.
Tak! Podoba wam się czerwony? Fryzjer farbował je cały poranek.
Bardzo ładnie wyglądasz.
O!
Mamusiu, mogę mieć takie czerwone włosy jak babcia?
Nie, nie bardzo, Tosiu.
Mm.
A gdzie mój powitalny przytulaniec?
Uścisk!
Kto chce mi pomóc rozpakować zakupy?
Ja, ja, ja chcę!
Ja, ja, ja chcę!
No dobra. Mam coś dla was.
Co dla nas masz?
No, no już.
Uwielbiamy oglądać, co kupiła nam mamusia.
Uciekaj, uciekaj.
Co jest w torbach?
<laughs> Pokażę wam.
Siad, siad, grzeczna Mosia.
Cały czas rośniecie i wyrastacie już ze swoich ubrań, dlatego, Tosiu, dla ciebie nowe dziewczęce dżinsy.
Orety, są na nich śliczne motylki. Spójrz, tatusiu, patrz, Tymek.
O, dobry wybór.
<laughs> A dla ciebie, Tymku, mam te. Co myślisz?
Ja nie chcę nowych ubrań.
Chodź i zobacz, spójrz. Te dżinsy są z dinozaurami. Dobrze wybrałam? Co się mówi?
Dziękuję, mamusiu.
Dziękuję, mamusiu.
Grzeczny chłopiec.
Uwielbiam moje nowe dżinsy. Babciu, babciu, spójrz na moje nowe dżinsy. Spójrz, babciu, mam na nich motylki. Mogę je przymierzyć, mamusiu?
Oczywiście, że możesz. Tymku, chcesz przymierzyć swoje nowe spodnie?
Nie, Mosia chce ciasteczko.
No dobra.
Uwaga. Siad, siad i... Proszę, Mosiu. Dobry piesek.
Wystarczy.
Tak, więcej nie potrzebuję, widzisz?
Bardzo ładnie, Tymku. Teraz umyj porządnie ręce.
Co to jest?
To specjalna miarka, zaprojektowana tak, aby pokazać, jak wysoki jesteś w porównaniu do różnych zwierząt.
Chcę być tak wysoki jak dinozaur.
Dobrze. Wytrzyj proszę rączki i zobaczymy, jaki jesteś wysoki.
Jak brachiozaur.
<laughs> No chodź. Mierzymy. No chodź. Stań proszę przy ścianie. Stój wyprostowany. Dobrze. Zobaczmy, jaki jesteś wysoki. Odsuń się. Spójrz, jesteś gepardem. Jesteś tak wysoki, jak gepard od stóp do głów.
Ra!
To najszybsze zwierzę lądowe na świecie.
Rety.
Jak szybko umiesz biegać?
Ra!
O!
Ra!
Stój, Tymuś! Dacie babci pożegnalnego przytulańca? Muszę lecieć na autobus.
Uścisk!
Chodź, Mosiu, na nas już pora. Dobry piesek. No i już. Jest smycz.
Papa, Mosiu.
O, papa Mosiu, już ją mam. No i już. Papa wszystkim.
Pa!
Pa, Mosiu, pa, babciu.
Tosiu, zanieś to proszę na górę do łazienki.
Papa!
O.
Dobrze, mamusiu.
<laughs> Pa.
Dziękuję. Pa, mamo.
Następnym razem jak wpadnę, włóż dżinsy z dinozaurami. Pa!
Tymek, zgadnij co? Lepiej uważaj, zmierzyłem się i jestem taki wysoki jak goryl! A ten goryl tak lubi gepardy, że pożera je w całości! Zaraz cię schrupię!
Tymuś, przymierzysz swoje nowe spodenki? Zobaczymy, czy pasują.
Mamo! Ja nie chcę! Podoba mi się to, co mam na sobie.
O, ty i Tosia szybko rośniecie. Wasze ubranka już są za małe, potrzebujecie nowych. O, spójrz, pamiętasz jeszcze?
Nasze stare koszulki!
Tak. Babcia kupiła je wam na drugie urodzinki. Zobacz, jakie są malutkie. O, spójrz na to. Wasze malutkie ogrodniczki.
Czerwone dla...
Tosi i granatowe dla mnie.
Tak.
Zgadza się. Nosiliście je przez cały czas.
Nie mogę uwierzyć, że w nie już nie wchodzisz, mój duży chłopaku. Wiesz co? Musimy się pozbyć kilku starych rzeczy, żeby zrobić miejsce dla nowych. Poszukam z Tosią jakiś toreb.
Mamusiu,
Hmm?
dlaczego zawsze z Tosią mieliśmy takie same ubrania, a dzisiaj kupiłaś nam różne?
No bo rośniecie z Tosią, dorastacie i lubicie teraz różne rzeczy.
No tak. Ja lubię dinozaury, dlatego kupiłaś mi spodnie z dinozaurami.
Dokładnie tak. A Tosi kupiłam dżinsy z mieniącymi się motylkami.
Bo ona lubi motylki.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
Hej, Tymek! Spójrz na mnie! Zrobiłam skrzydła z moich starych spodni.
O, <laughs> ja to wezmę.
Jestem orzełkiem! Tata mnie zmierzył i wyszło, że jestem orłem. Mogę latać!
Latać?
Tak. Proszę, przymierz swoje dżinsy, Tymek. Jestem Mogę latać!
Przymierzyłem moje nowe dżinsy z dinozaurami i wiecie co? Polubiłem je!
O, synku, jak ty wyrosłeś!
Co jest na obiad?
Spaghetti! Dobrze na tobie leżą te nowe spodnie, synku.
Dziękuję.
Spójrzcie na nas!
Mamy inne dżinsy. Nie jesteśmy już bliźniętami.
No właśnie.
Pewnie, że jesteście. Zawsze będziecie moimi bliźniętami. Jesteście wspaniałą Tosią i fantastycznym Tymkiem. Tylko szybko rośniecie.
A ja myślę, że wasz pokój jest zbyt mały na dwójkę dorastających bliźniaków. I na ich wszystkie duże ubrania, prawda?
Wtedy mamusia powiedziała...
Jak się przeprowadzimy do innego domu, każde z was będzie miało swój pokój.
Jeśli przeprowadzimy się do większego domu, każde z was będzie miało swój pokój. I co wy na to?
A mogłabym mieć tapetę z motylkami, żeby pasowała do moich dżinsów?
<laughs> Oczywiście, że tak. No to ustalone. Teraz umyjcie rączki, czas na obiad.
I to powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Dziękuję. Byłoby na tyle.
Cześć!
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Dzisiaj mamusia wróciła ze sklepu z nowymi ubraniami. Pamiętacie, co dokładnie nam kupiła?
Czy to były nowe szorty?
Czy może nowe dżinsy? Prawidłowa odpowiedź jest za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to nowe dżinsy. Zobaczcie!
Co jest na obiad?
Spaghetti! Dobrze na tobie leżą te nowe spodnie, synku.
Dziękuję.
Spójrzcie na nas!
Mamy inne dżinsy. Nie jesteśmy już bliźniętami.
No właśnie!
Pewnie, że jesteście. Zawsze będziecie moimi bliźniętami. Jesteście wspaniałą Tosią i fantastycznym Tymkiem. Tylko szybko rośniecie.
A ja myślę, że wasz pokój jest zbyt mały na dwójkę dorastających bliźniaków. I na ich wszystkie duże ubrania, prawda? Jesteście tacy ciężcy!
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
D H X.